Cześć! W związku z tym, że chyba w końcu nastała wiosna, a co za tym idzie ładna pogoda do sesji zdjęciowych, stwierdziłam, że zrobię obręcz z kwiatami do zdjęć na zasadzie cordeo. Potrzebujemy do tego sznurek, sztuczne kwiaty, nożyczki. Ja miałam szczypce precyzyjne, którymi łatwiej było rozciąć druty w kwiatach i ewentualnie może się przydać taśma klejąca. Wszystko znajdziecie w opisie. W moim przypadku odmierzyłam 2 metry sznurka, jednak w zależności jak dużego macie konia bądź też kucyka, możecie sobie to indywidualnie po prostu do tego podejść. Już na wstępie mówię, że ten sznurek, co ja miałam, był beznadziejny, więc go nie polecam i lepiej po prostu wybrać taki sznurek, tak jakby taką linkę z trochę innego materiału. Ten niestety ani nie szło zawiązać, co widzicie właśnie na filmiku, ani też nie szło stopić końcówek, żeby po prostu to się trzymało, więc w sumie na koniec końców wyszło tak, że <laughs> zlepiłam to po prostu taśmą. Ale jeśli będziecie mieli inny po prostu sznurek, możecie to zawiązać na supeł i wtedy powinno Wam wystarczyć. Tutaj właśnie widzicie, jak kombinowałam z tym sznurkiem, bo on był po prostu bardzo taki śliski. I on był ze sztucznego tworzywa. Było tu taki jakby plastik, nie wiem jak to opisać. Taki bardzo śliski materiał i jak widzicie, ani supeł się nie chciał trzymać, mimo że go próbowałam podociskać, ani też po prostu nie szło tego dobrze związać. Tutaj też widzicie próbę z po prostu podlepieniem końcówek, jak próbowałam je stopić. Niestety też to nie przyniosło żadnego rezultatu. Jak widzicie, w tym momencie zdecydowałam się to po prostu zlepić taśmą. I nie musicie tego zlepiać w ten sam sposób jak ja. Jak się Wam uda zawiązać, to wystarczy tak naprawdę mieć to zawiązane. U mnie, że nie szło tego zawiązać, zlepiłam to taśmą. I możecie to sobie po prostu złączyć na płasko, żeby po prostu stała się Wam z tego obręcz, a nie taka końcóweczka śmieszna. Nie wiem, co wtedy miałam w głowie, że zrobiłam taką końcóweczkę, no ale w sumie sprawdza się to dobrze, więc tak naprawdę macie wolne pole do popisu.
Jej, w końcu udało się to zlepić. No i tak, tutaj widzicie, jak zaczęłam sobie przygotowywać po prostu moje kwiatki i znalazłam taką fajną girlandę, bodajże chyba w Action, i stwierdziłam, że ją wykorzystam do owinięcia wokół sznurka. No i następnie, jak to owijałam, to zaczęłam dodawać po prostu różne inne kwiaty i owijać je wokół girlandy oraz sznurka, żeby po prostu wszystko się trzymało. Pamiętajcie, że macie tutaj wolne pole do popisu i możecie zrobić sobie taką wiązankę, jaką tylko sobie zapragniecie. Jakby ktoś był zainteresowany, skąd ja wzięłam moje kwiatki, no to kwiatki kupiłam w Action, no a ten sznurek miałam kupiony w Castoramie, ale tak jak mówię, tego sznurka nie polecam.
Przymocowywałam te kwiatki w taki sposób, że one w środku mają taki drucik, który po prostu owijałam dookoła, przez co było to stabilne i tak jak widzicie, mogłam sobie po prostu to zamocować w taki sposób, jaki chciałam. I polecam na przykład nie odcinać tych zielonych fragmentów, bądź je też obciąć, ale potem po prostu pododdawać, żeby no nie było to tylko takie z kwiatkami, ale no to był akurat taki mój wybór.
Polecam te małe różyczki z drucikiem. One bardzo dobrze się sprawdziły, aby uzupełnić po prostu luki i żeby po prostu mocniej przymocować pewne miejsca. No i tak naprawdę bardzo dobrze się nimi obracało, operowało. Pomijając taki jeden fakt, że one bardzo lubią, jak się mocniej je pociągnie, to spadać z tego drucika. Ale to jednak nie był taki jakiś duży problem, a naprawdę bardzo fajnie, mocno przyczepiły się i pozwoliły to po prostu bardziej zrobić takie sztywniejsze, a nie takie mocno luźne.
Warto również w trakcie całej tej pracy, tego tworzenia, wziąć to sobie na przykład gdzieś powiesić i zobaczyć, jak to wygląda po prostu, jak to wisi, a nie jak leży, żeby po prostu zobaczyć, gdzie na przykład trzeba coś mocniej dowiązać, gdzie coś dodać, gdzie czegoś brakuje. I tak się prezentuje gotowa obręcz. Również wstawię zdjęcia, jak to się prezentuje na moim koniu.